Zijn dat ze een paard.
Dzień dobry, dzień dobry. Po mojemu raczej dobry wieczór, bo dzień się kończy, 22. Czas jechać zarobić jakieś pieniążki, bo kanał jest niedochodowy, a inwestować trzeba. Ale nie o tym. Moi drodzy, dzisiaj byłem w zajefajnym, nie będę się wypowiadał brzydko, bo nie wiem, co na to algorytmy, fantastycznym, można powiedzieć, sklepie rowerowym, ale jest to jeden z największych, jeśli nie największy sklep rowerowy w krainie kwitnących tulipanów. Znajduje się obok Goudy, chociaż administracyjnie podobno adres jest nie Gouda, tylko miasteczko obok. W opisie napiszę, bo oczywiście w tym momencie nie pamiętam nazwy tego miasteczka. Niemniej jednak jest bliżej Goudy niż tegoż miasteczka. Nazywa się to sklep 12GO i no powiem tak, sklep profesjonalny na wskroś, sklep unikatowy, tak, jak najbardziej, ponieważ pierwszy raz spotkałem się ze sklepem, w którym jest tor testowy, żeby sobie wziąć rower, który nas interesuje i się tym rowerkiem po prostu przejechać, sprawdzić. Szok. I tego w innych sklepach nie ma. W większości sklepów i sklepików w tymże kraju, no to mamy chodnik przed sklepem, jakąś tam ulicę, żeby się przejechać nigdzie dalej, ze strachem personelu, czy <laughs> przypadkiem ktoś testujący ten rower nie zwieje. Tutaj nie ma takiej możliwości, testujemy wewnątrz. Druga rzecz. Kupujemy nowy rower i stwierdzamy, że chcemy go zabrać ze sobą. Nie ma problemu. Dlaczego? Płacimy za ten rower i gość przy kasie mówi, że proszę pójść tam do okienka na serwisie, gdzie składają nowe rowery i tam się pan wszystko umówi. Idę do tego miejsca z paragonem, a gość mówi, tak, nie ma problemu. 1,5 do 2 godzin ma pan odebrany rower w pełni złożony, ustawiony, skonfigurowany, wszystko jest. Ale Aha, oczywiście dostajemy taką, nie wiem jak to nazwać, taki biper, że jeżeli będziemy sobie chodzić przez te półtorej, dwie godziny po sklepie, a umówmy się, jest po czym, to gdy rower będzie gotowy, no to oni dają sygnał na ten biper i ten biperek nam piszczy, że rower jest gotowy. Ale no to okej, no w knajpach też tak jest. Nie ma problemu. Po odebraniu tego roweru idziemy do innego człowieka, zaraz obok, który ma za zadanie ustawić nam rower już pod naszą wysokość, czyli siodełko, kierownicę i nauczyć nas korzystania z tego roweru, jeżeli tego nie umiemy. Generalnie chodzi bardziej o elektryki, jak tam sobie klikać te ustawienia, ale jeżeli ktoś się nie zna na przerzutkach, no to też opowie. I wtedy odbieramy naprawdę rower ustawiony, klient zadowolony, personel w pełni profesjonalny, doradzi, pomoże, wytłumaczy. Powiem szczerze, byłem w Holandii w wielu sklepach rowerowych. Kupiłem rowerów trochę. Nie były to jakieś wartości hurtowe, ale przejechałem się kilkoma rowerami. Pierwszy raz spotkałem się w sklepie i to nieważne, czy to jest komis, druga ręka, czy nówki. Pierwszy raz spotkałem się z taką komplementarną obsługą. Decathlon, no dość silny uczestnik rynku holenderskiego, aczkolwiek oni mają swoje marki, więc tutaj ciężko mówić o 12GO na przykład, który marek, poczynając od Scotta czy Batavusa, Gazeli i innych, no mają tego kilkadziesiąt marek. I z tych marek kilkadziesiąt czy kilkanaście odmian w różnych rozmiarach i kolorach. Więc tych rowerów oni się chwalą, że mają 4400 minimum na stanie do kupna. Kuźwa, wierzę im. Więc nawet Decathlon, który słynie z tego, że ma bardzo dobry serwis, bo ma, kupujemy rower i no dopieszczają go, wszystko, umawiamy się na następny dzień, na godzinę, na telefon, dzwonią, proszę przyjechać, rower czeka, nie ma problemu. No to nie ma tego aż tak dopieszczonego jak 12GO koło Goudy. I no klękajcie narody, żeby każdy sklep miał taki standard obsługi klienta, no to byłoby zajefajnie. A tak powiem szczerze, przejechałem się 65 km w jedną stronę, po to, żeby zobaczyć ten sklep, po to zobaczyć, co mają, co mnie interesuje, co interesuje moją żonę, sprawdzić to, spędzić tam jakiś czas i wrócić. I powiem szczerze, nie uważam tego czasu i kilometrów i paliwa za stracone. To było naprawdę coś, co skłania do kolejnej wizyty w tym sklepie. No oczywiście, no jeżeli kupujemy jakieś tam, nie wiem, coś typu, nie wiem, kask, czy pompkę do roweru, czy jakieś inne rzeczy, uzbieramy tam jakiś minimalny koszyk, przyślą nam to do domu kurierem, nie ma sprawy. Rower, jeżeli wiemy, co chcemy kupić, w jakim rozmiarze, nie ma problemu, przyślą do domu. Ale no jakieś ciuchy, oczywiście markowe ciuchy do jazdy rowerem, osprzęty i tak dalej, i tak dalej. Warto tam pojechać i osobiście doświadczyć tego, jak wygląda sklep dwupiętrowy, w którym parter to są tylko i wyłącznie dodatki, a piętro to jest od kolarki po elektryczny MTB w pełnym zawieszeniu, amortyzacji przód, tył za tam 9000 euro. Wow. No. No to tym akcentem żegnam się z wami. Zapraszam do odwiedzenia mojego kanału następnym razem, a ja już się zbliżam do mojego miejsca przeznaczenia, ponieważ na bagażniku wiozę rower, bo sprzedaję swoją starą kozę. A dlaczego sprzedaję swoją starą kozę? Ponieważ będę kupował nową kozę. I wracam do korzeni, czyli odchodzę od rowerów miejskich i wracam na stare lata do MTB. A jak, <laughs> paradoksalnie w Holandii, no nie? A jak wrócę, no to spotkamy się gdzieś na jakichś ścieżkach rowerowych, których tutaj jest bez liku i może będzie jakiś cykl wypadowy z wyjazdów rowerowych po Królestwie Tulipanów, czy jakby to tam nie nazwał. Życzę Wam spokojnego dnia, wieczoru, czy kiedy to oglądacie. Dziękuję, że dotrwaliście do końca, że ten materiał jest taki troszeczkę dziwny, z przebitkami, gdzie indziej jestem, gdzie indziej byłem, ale czasami tak bywa. Nie było za bardzo możliwości kręcenia w sklepie, człowiek był za bardzo przejęty tym, co tam widział. Trzymajcie się, dziękuję, do widzenia następnym razem. Cześć i czołem.